Jest z nami Mirek Bieniasz. Mirka przedstawiać nikomu nie muszę, każdy go na polskiej scenie M T B zna. Ale może się pochwalić rzeczą, którą zrobił w sumie pierwszy, jak na polskie warunki. Mirek, powiedz więcej o tym, o czym chcemy porozmawiać.
No to tak, jako pierwszy w Polsce odważyłem się otworzyć sklep tylko dla kobiet. Jeden z naszych lokali żeśmy zaadoptowali tylko na potrzeby kobiet. Mamy tam duży wybór rowerków, od rowerków takich miejskich do codziennego użytku dla pań, po rowerki wysokiej klasy dla zawodniczek, które chciałyby startować w wyścigach M T B czy maratonach. No i wszystko, wszystkie akcesoria z tym związane, kaski, buty, no, pe-, pełen wybór odzieży. Jeżeli chodzi o sam sklep, no to jest zrobiony w takim klimacie, no, ka-, każdy się czuje jak, jak w domu tak naprawdę.
Jakaś pani tam pracuje?
Tak, pracuje pani Ela, która nie jest może rowerzystką, ale ona kiedyś tam cały czas jako sprzedawczyni w poprzednich latach pracowała i z tego względu, że jest bardzo miła, ma dobrą aparycję, no, potrafi dobrze obsłużyć każdą klientkę, z tym, że akurat do tego sklepu to trafiają panie, które tak wiedzą, co chcą, także, także tam zakupy są chyba proste.
Ja właśnie słyszałem, że macie też klientki w ogóle spoza, spoza Tarnowa, prawda?
E, oczywiście, no, do naszego sklepu e, przyjeżdżają do nas klientki nawet i jak się chwaliły i z Poznania, i z Łodzi, i z Krakowa, także zasięg to nie tylko sam Tarnów, tylko e, kilkaset kilometrów od Tarnowa. E, jak w internecie sobie przejrzą ofertę, w internecie sobie przejrzą ofertę, zajrzą do sklepów u, w swoich miastach, widzą, że e, nie ma tego, praktycznie nic nie ma dla kobiet w innych sklepach, przyjeżdżają do nas i mogą sobie zrobić pełne zakupy.
Powiedz mi, skąd w ogóle pomysł? Czy to był pomysł? To był twój pomysł, jak na, na polskie warunki decyzja bardzo odważna, bo jakby nie było tych kobiet, tak mało jednak jeździ.
E, no, ostatnim czasem to do naszego sklepu tak zauważyliśmy, że praktycznie na równi kobiety z mężczyznami zaczęły przychodzić po rowery. Mieliśmy właśnie jeden z lokali, który stał tak naprawdę przez dwa lata pusty i nie wiedzieliśmy, jak go zagospodarować. No i w rezultacie no, chcieliśmy spróbować zobaczyć, jak, jak, jak to będzie wyglądało. Kolega nasz no, zaproponował nam, żebyśmy coś spróbowali takiego otworzyć, bo na pewno nie ma w Polsce. On w ogóle nie, nie jest z branży rowerowej, z innej branży, ale bardzo dużą firmę ma. Spróbowaliśmy, otworzyliśmy, nie żałujemy i, i uważam, że w każdym mieście powinien być taki sklep, aby kobieta mogła sobie zrobić zakupy i jak wejdzie do tego sklepu, żeby wiedziała, że wszystko, co jest na półce, to jest damskie, a nie męskie albo, albo nie wiadomo jakie przeznaczenie ma. U nas jest wszystko w tym W sklepie wszystko, co dla kobiet.
Czyli biznesowo strzał w dziesiątkę.
No uważam, że tak.
Mirek, no dobrze, każdy wie, że ścigałeś się, odnosiłeś wielkie sukcesy, ale powiedz, jak przebiegł ten sezon yy, twój kolarstwa górskiego?
Jeżeli chodzi o ten sezon, no to nadal się ścigamy, mają swoją, swoją drużynę. Mamy kilkunastu zawodników i skupiliśmy się przede wszystkim na wyścigach na południu Polski, czyli wyścigi cross country, Puchar Tarnowa, Szlak Solny, gdzie tam właściwie wszystko powygrywaliśmy, nasi zawodnicy, także ja też. Jeżeli chodzi o maratony, no to skupiliśmy się na Cyklokarpatach, które też wygraliśmy w dwóch kategoriach i tam na podium mieliśmy jeszcze jednego zawodnika. Do, dobry wyścig, wysoki poziom, trasy też na wysokim poziomie, także wszystkim polecam Bieszczady, świetne trasy. Wystartowaliśmy w kilku wyścigach w Skandii, Ulanga i też tam z sukcesami mieliśmy wszystkich zawodników właściwie na podium w różnych kategoriach. I chyba w przyszłym sezonie też ten kierunek obierzemy, bo jakby to nie było, poprzez nasz team reklamujemy tak naprawdę swój sklep i zależy nam na klientach przede wszystkim z południa i, i uważam, że dobre wyścigi, warto na nie.
Dziewczyny też są w teamie?
Właśnie nie mamy ani jednej dziewczyny, ale w przyszłym sezonie będziemy mieli na pewno jakąś dziewczynę. Właśnie brakuje nam dziewczyn, aby też się liczyć w klasyfikacjach drużynowych, brakuje nam dziewczyny. Jak będziemy mieli, to na pewno w, w cross country na Mistrzostwach Polski wystawimy drużynę właśnie. W ubiegłych latach nasza drużyna zdobywała już medale w cross country jako drużyna. Myślę, że jesteśmy w stanie powtórzyć ten sukces.
Czyli chętne zawodniczki mogą do ciebie aplikować.
Myślę, że tak, mamy jedną na oku i myślę, że to pewnie na niej pozostaniemy. Także ona kiedyś, Debora Jaworska, ona i w downhillu jeździła i też w drużynie zdobywała właśnie medal dla nas. Także myślę, że ona pewnie będzie u nas jeździła, ale jak będą jakieś inne chętne i będzie nas stać na nie, no to czemu nie?
Wiem, że przy okazji sklepu właśnie typowo damskiego fajnie byłoby zmontować typowo damski team, prawda?
Właśnie myśleliśmy o tym, e, myśleliśmy o tym, żeby właśnie nasz, nasze panie, które by jeździły, reklamowały właśnie sklep. Jest teraz jesień, do sezonu jeszcze troszkę czasu i kto wie, czy, czy nie będzie tak właśnie, że, że ktoś będzie prezentował nasz sklep jako team damski.
Mirek, gratuluję w takim razie sukcesów i do zobaczenia w przyszłym sezonie na trasie.
Dziękuję, do zobaczenia.